Dziś jest poniedziałek, czwartego maja dwa tysiące piętnastego roku w Coast to Coast. Witają Was
Krzysiek Uzdowski?
Mikołaj Milcosz, tak, tak. Dzisiaj Krzysiek w zastępstwie Piotrka, który dzisiaj nie może, jako że nie jedzie samochodem, więc nie może nagrywać. Więc troszeczkę, troszeczkę inny skład. Dzisiaj sobie porozmawiamy o trzech rzeczach. Najpierw taki temat najświeższy, który wyszedł dzisiaj. Wręczono nagrodę M V P, dostał ją Stephen Curry. No i potem porozmawiamy sobie o tym, co się działo wczoraj. Dwa, dwa mecze drugiej rundy. Najpierw Waszyngton nieco chyba niespodziewanie pokonał Atlantę w meczu numer jeden i potem Golden State uporali się z Memphis i o tym sobie porozmawiamy. Zacznijmy od tego, że Stephen Curry dostaje M V P i to nie jest chyba jakieś wielkie zaskoczenie, tym bardziej patrząc na wyniki.
No, no tak, tak. No to jest, to, to była oczywistość chyba. Jeśli ktoś mówił inaczej, no to, no to sorry, ale Curry był.
Mógł, mógł, mógł James jeszcze Harden dostać, ale
No mógł, ale my po pierwsze nie lubimy Jamesa Hardena.
no my, my wszyscy nie lubimy jak jeden mąż. Nie wiem, czy ktoś lubi, czy Paweł Piórkowski może lubi Jamesa Hardena, ale nie wiem.
Też nie wiem, czy ktoś lubi. Może, może trzeba się kiedyś zapytać, ale no James Harden, no co, no są tam jakieś argumenty, tak, że, że, że samemu wprowadzić to, wprowadził tą ekipę na drugie miejsce, że Curry miał więcej wsparcia, no ale jednak Stephen Curry jest najlepszym zawodnikiem najlepszej drużyny w lidze, no i kurczę, no zasłużył na tą nagrodę w tym sezonie.
Tak, zdecydowanie. Tak nawet sobie nie przeanalizowałem wyborów tych e, przedstawicieli mediów.
A wiesz co, patrzę teraz, Stephen Curry ma jedno piąte miejsce, tak sobie rzuciłem, zaraz znajdziemy od kogo.
A, a, czy nie, jedno piąte miejsce.
Tylko piąte.
Właśnie to, to jest ciekawe, aż kurczę.
To jest ciekawe, nie? Aż właśnie teraz szukam.
No to z, zaraz dojdziemy. Myślę, że to będzie sponsor, sponsor naszego odcinka.
Zaraz do tego dojdziemy. <laughs> O jest, czekaj, mam go. Mam go, to jest pan, który na czwartym miejscu miał Marka Gasola, na trzecim LeBrona i to jest pan Mike Crispino z M S G Network, czyli z Nowego Jorku chyba, nie?
Aha.
Bo to M S G Network, tak, tak.
Aha, aha. No.
Czyli to jest Nowy Jork. Czyli Nowy Jork nie lubi Stefana Curry'ego.
Nie wiem, on tak tak ładnie gra, takie show im robi. Po to kibice w ogóle przychodzą.
<laughs>
No nie, to jest jakiś, jest, Mike Crispino, Jamesa Hardena wybrał, potem Russella, potem LeBrona nie było, też Anthony'ego Davisa w tym.
Tak. Tak, tak.
No i dobra, fajnie, że Stephen Curry dostaje M V P, a nie James Harden. Najlepszy zawodnik w najlepszej drużynie, chyba najlepszy plus minus. No może James Harden miał i chyba tam real plus minus, ten E S P N-owski lepszy, ale wpływ na drużynę, kiedy Curry'ego nie ma na boisku, jest chyba większy niż, niż, niż Hardena i po drugie fajnie się to ogląda niż te toporne rzuty wolne Jamesa Hardena, z całym szacunkiem dla Jamesa Hardena.
Tak. Tak.
E, ale tyle o tej nagrodzie, nie było żadnych kontrowersji.
Marcin Gortat nie dostał pierwszego miejsca, ani nie było ni-, żadnego takiego, żadnego takiego piku.
Więc ja tak sobie, ja tak sobie jeszcze patrzę, czy ktoś zrobił jakiś dziwny ruch, ale no nie, nikogo nie było chyba.
Nie, no bo tutaj patrząc na listę, kto dostawał głosy w ogóle, od najmniej to Klay Thompson, Kawhi Leonard, Tim Duncan, Blake Griffin, Marc Gasol, LaMarcus Aldridge, Chris Paul, Anthony Davis, Russell, LeBron, Harden i Steph.
Dziwnego. No. Oj.
No to żadnych kontrowersji tutaj być nie może.
A widzia-, widziałeś, że, że, że w głosowaniu na najlepszego G M-a, trochę G M-a ligi, trochę tak mało aktualnie, ale widziałeś, że tam kto dostał jedno, drugie miejsce?
A ja nie, właśnie G M-a w ogóle nie widzę.
Nie widziałeś? G M-a wygrał, wygrał go oczywiście menedżer Golden State Warriors, jak najbardziej zasłużenie, ale jedno, jedno miejsce, niestety w głosowaniu tajnym, bo to jest głosowanie, e, G M-ów, <laughs> jedno, drugie miejsce dostał strzelaj kto.
No właśnie widzę właśnie, że tego nie...
Chyba że już widziałem.
O, nie, nie będę tutaj strzelał. Ktoś z Sacramento. P D Allen.
Nie, ktoś, ktoś z Los Angeles i, i tego gorszego Los Angeles w tym sezonie.
Serio?
<laughs> Naprawdę.
Serio?
Nie wiem, czy tam można było głosować na siebie.
Mitch? Jak on Mitch mógł, mógł? Nie, to jest jakiś...
Nie mam pojęcia.
<laughs> O mój Boże.
<laughs> Mitch Kupchak miał drugie miejsce w głosowaniu.
No to jeszcze P D D'Alessandro mógł dostać pierwsze i by było w ogóle dopełnienie, a na trzecim nie wiem kogo można by wrzucić na trzecim na przykład.
<laughs>
Nie wiem kogoś, nie wiem kogo, ale kogoś z jakiejś słabej drużyny jak Denver albo coś takiego.
Też nie.
Nie wiem kto jest G M w Denver nawet. Dobra, tyle o, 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 o nagrodach. Przejdźmy już do koszykówki. Pierwszy mecz w Philips Arena w Atlancie. Mecz numer jeden pomiędzy Atlantą i Washington Wizards. Piotrek mi wczoraj napisał wieczorem es em es-a, że mówiłem ci, że, że Hawks wygrają, znaczy, że Wizards wygrają. No i cóż, jesteś, czy ty jesteś tym zaskoczony, że, że Wizards tak dobrze, chociaż dobrze, może oni nie zagrali świetnego meczu, ale jednak pokazali, że to będzie chyba długa seria.
Tak. No tak, no ja, ja jestem tym zaskoczony, bo, bo typowałem przed serią cztery dwa chyba dla Hawks. Taki, taki miałem typ, ale na szczęście, ale na szczęście w Drive to the Finals wziąłem wczoraj Paula Millsapa, więc, więc tyle dobrze.
No ja w siedmiu meczach dla Hawks.
Ale tak wracając do, do tematu, to było, to było zaskakujące zwycięstwo Wizards, bo po pierwszych dwudziestu czterech minutach nic na nie tak naprawdę nie wskazywało, bo, bo Hawks grali swoim rytmem, rzucali dużo rzutów, trafiali dużo rzutów i ile tam prowadzili po pierwszej połowie? Chyba ośmioma, czy tam nawet więcej.
Je, chyba, chyba ośmioma, dziesięcioma punktami, sześćdziesiąt trzy do pięćdziesięciu trzech.
Ośmioma, tak, tak, ale, ale to były takie wyraźne osiem, osiem, dziesięć punkty.
Tak, tak.
To, to, to nie były takie, że nagle odskoczyli w którymś momencie. Naprawdę grali dobrze i później nagle w drugiej połowie coś, coś siadło.
Przestało im wchodzić totalnie.
Coś siadło. Ktoś napisał na Twitterze, że, że zawodnicy Nets pojawili się w hali i rzeczywiście ta, ta Atlanta Hawks z drugiej kwarty to była ta sama Atlanta Hawks, co w drugich połowach meczów z, z Brooklyn Nets.
W, w ogóle ja, ja słyszałem taką chyba El Hassan, czy jakoś on się tam nazywa z E S P N-u i on mówi, że stawia na, na Wizards w tej serii, bo to Wizards to są tacy lepsi Nets.
No częściowo to prawda, chociaż są dużo młodsi i dużo bardziej im się chce. Ale ten mecz wyglądał rzeczywiście bardzo podobnie jak seria z Nets.
Tak.
Hawks wychodzą na ten mecz i grają praktycznie tak, jak zakończyli poprzednią serię. I tak jak często w pierwszych kwartach w, se- w serii z Brooklyn Nets, wygrali trzydzieści siedem do dwudziestu sześciu, rzucali prawie sześćdziesiąt cztery procent z gry, prawie sześćdziesiąt trzy procent za trzy, mieli przy czternastu celnych rzutach z gry jedenaście asyst, e, tylko dwie straty, więc weszli w ten mecz bardzo dobrze. E, Wizards też nie weszli jakoś bardzo źle, bo dziesięć na dwadzieścia cztery to jeszcze tragedii nie ma, trafili cztery trójki, rzucili dwadzieścia sześć punktów, więc to pokazywało, że Wizards w tym meczu raczej będą. E, bo tych punktów rzucili sporo, taka historia często się powtarza, tak jak w początkowych meczach Bostonu z Cleveland, czy, czy Milwaukee z Chicago, mecz numer jeden, gdzie Milwaukee dużo rzuciło i potem jednak, jednak jak ktoś tak wchodzi, to jest szansa.
Mhm.
I teraz przed tą serią tak sobie mówiłem, że kluczem do, do, do szans dla Waszyngtonu będzie między innymi to, żeby oni nie tracili piłek, bo tracili ich kolosalnie dużo w, w sezonie regularnym, osiemnaście praktycznie na mecz w serii z, z Hawks.
Mhm.
Teraz nie gubili piłek. Nie gubili piłek właściwie przez cały mecz, nie wiem ile oni mieli strat, zaraz, zaraz to sobie sprawdzimy, <laughs> tylko sześć strat w całym meczu.
Sześć, sześć strat, no to nieźle.
To jest jeden z ich chyba jakichś rekordów. sześć strat to jest naprawdę bardzo mało. To jest mało okazji dla Hawks, żeby się rozpędzili, żeby Kyle Korver miał tę pozycję w kontrach. I teraz po tej świetnej pierwszej kwarcie, w trzeciej, nie, grając cały czas half court, Atlanta już rzucała grubo poniżej czterdziestu procent, a, a w czwartej kwarcie dwadzieścia pięć procent chyba.
Mhm.
Więc wiesz, te rzuty mogą wchodzić, ale, ale z drugiej strony Waszyngton też nie grał na, na jakiejś wysokiej skuteczności bardzo w tym meczu. E, Też nie grał jakiejś ofensywy niesamowitej, a jednak, e, jednak wyglądało to całkiem nieźle. Kogo byś w Waszyngtonie wyróżnił za ten mecz tak najbardziej?
W Waszyngtonie bym wyróżnił chyba Otto Portera, bo on tam zrobił naprawdę fajne minuty, szczególnie w drugiej połowie. Teraz patrzę na jego wskaźnik plus minus, właśnie z nim byli Wizards najbardziej na plusie w tym spotkaniu, plus jedenaście. I to jest, to jest taka wielka niespodzianka tych playoffów, ten Otto Porter, który przez cały sezon był, był zastępcą jeszcze Russella Butlera, a nagle w playoffach wychodzi z ławki Randy'ego Wittmana i gra, gra naprawdę fajne minuty. On trafił jedną trójkę, która tam chyba w... Nie wiem, czy to była trójka na remis, czy to była trójka na wyjście na prowadzenie, już nie pamiętam, ale, ale naprawdę Otto Porter dobrze się spisywał w tym spotkaniu i, i dobrze wyglądał na tle, na tle zawodników Atlanty Hawks, szczególnie w drugiej połowie. Jeszcze mam takie, takie przemyślenie no, na temat Hawks, bo wiadomo, że koszykówka jest łatwiejsza, gdy, gdy trafiamy rzuty, ale nie ma chyba w lidze innej drużyny niż Hawks, która, która tak bardzo na tych trafianych rzutach polega, bo wydaje mi się, że nawet Golden State Warriors, którzy też w dużej części swoją, swoją ofensywę opierają na, na, na częstych rzutach, oni są w stanie wygrać mecz, jeśli te rzuty im nie wpadają, a jeśli te rzuty nie wpadają Atlancie Hawks, to oni nagle nie mają żadnych, żadnych argumentów za tym, żeby wygrać jakieś spotkanie.
Tak, tak, tego brakuje i w ogóle w drugiej połowie Hawks oddali aż pięćdziesiąt dwa rzuty i trafili tylko trzynaście i tylko z tych pięćdziesięciu dwóch rzutów dziewiętnaście było spod obręczy.
Mhm.
Więc ta, ta proporcja jest, jest niezbyt dobra, zresztą spod obręczy też rzucali słabo, bo poniżej trzydziestu siedmiu procent. Ale tego brakuje. Mi się wydaje, że, że w, na przestrzeni całego meczu Waszyngtonowi lepiej, lepiej wychodziło penetrowanie, tak? Rozbijanie obrony i wejścia pod kosz Johna Walla.
Tak, John Wall był świetny.
Nawet Bradley Beal całkiem nieźle też to robił.
John Wall był świetny.
John Wall robił to świetnie i o ile można powiedzieć, że Jeff Teague i Dennis Schroeder w pierwszej połowie robili to całkiem dobrze, to już w drugiej tego nie było.
Tak.
No i co? Trzeba było odpalać te rzuty oczywiście. Część z tych rzutów mogła wpaść i Hawks mogą sobie mówić, że hej, przegraliśmy sześcioma punktami grając tak jak graliśmy, że te rzuty będą wpadać na lepszym procencie, ale może i będą, może nie. To są zawsze rzuty, może powiem to trochę jak Charles Barkley, tak? <laughs> Tak, tak bardzo staromodnie. Ale będą potrzebowali więcej, więcej punktów spod kosza, więcej ścięć, które były w pierwszej połowie. Było dużo ścięć, czyli taka typowa Atlanta Hawks, gdzie jest jakaś penetracja, tak, więcej ruchu, ścięcia na słabej stronie.
Było więcej ruchu przede wszystkim w pierwszej połowie.
Znowu świetnie grał DeMarre Carroll, chociaż w drugiej połowie już był, du- był dużo mniej widoczny, trafił tylko trzy punkty, jeden na cztery i był minus dziesięć.
Tak. Mhm.
Zresztą no, byli zawodnicy, którzy mieli nawet gorszy współczynnik, ale będą musieli więcej, więcej wymagać, myślę, że od Jeffa Teague'a. Myślę, że Jeff Teague tutaj jest kluczową postacią, bo to od niego się zaczyna ta penetracja strefy podkoszowej.
Ale też ich ławka jest strasznie, strasznie słaba. Nie tylko w tym pierwszym meczu, ale w ogóle w tych playoffach.
Ławka jest nierówna w tych playoffach, strasznie nierówna.
No, Pero Antić miał wczoraj beznadziejny mecz.
No nic.
Trafił tam jedną trójkę, ale nic tak naprawdę nie robił. Dennis Schroeder, no tak jak mówiłeś, w pierwszej połowie coś tam próbował działać, ale on z kolei wcześniej w serii z Nets był fatalny.
No, fatalny, bo fatalny współczynnik i nie...
Mike Scott też się nie potrafi obudzić w tych playoffach, a przecież to był zawodnik, który miał naprawdę fajne minuty w sezonie regularnym i dawał, dawał z ławki Hawks i Mike'owi Budenholzerowi dużo, a w tych playoffach też jest na razie, też jest na razie bardzo cichy. Wczoraj tylko jeden na pięć z gry.
Tak.
To jest problem Atlanty, to jest spory...
Przy, przydał, przydałby się taki mecz Mike'a Scotta, jak w zeszłym roku z Indiana Pacers, gdzie odpalił pięć trójek.
Tak. Tak.
Co prawda miał taki jeden taki mecz, ale często taki jeden mecz w tej serii może, może przechylić szale, bo to jest to jedno zwycięstwo. E, ale <laughs> objawieniem tych playoffów jest Randy Wittman trochę, na, który, które, na którym wieszamy psy totalnie i słusznie, słusznie, bo on po prostu był bez...
<laughs> On jest objawieniem playoffów.
Jest, powiedzmy, beznadziejnym coachem, ale nagle w tych playoffach tak, gra niskim line-upem, to teraz też grał bardzo dużo, co prawda nie mógł grać od początku tym niskim line-upem, bo Paul Pierce żeby wyłapał szybko dwa faule i musiał usiąść na ławce, e, ale później grał już niskim line-upem, zrezygnował z Nene, który był, nie istniał w tym meczu, praktycznie w ogóle go nie było.
Ale...
Marcin Gortat miał w pierwszej połowie dużo problemów i, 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 on, i on i Nene mieli zero punktów przez bardzo długi okres, ale potem te pick and roll z Johnem Wallem zaczęły funkcjonować i Marcin zaliczył naprawdę bardzo dobry mecz. Znaczy bardzo dobry, dobry w porównaniu do jego poprzedniej serii, tak?
Dobry, tak.
Więc można liczyć na to, że, że w dalszej fazie tej rywalizacji będzie grał lepiej.
Mhm.
Obawą dla, dla Waszyngtonu jest to, co się dzieje z Bradleyem Bealem i z jego kostką, bo to, to skręcenie jest bardzo mocne, wydawało się takie bardzo mocne.
To, tak.
No i on może wróci, ale ale
No nie wyglądało to dobrze. Bez niego na pewno będzie trudniej, szczególnie, że na, że na pozycji numer dwa chyba jest największa dziura na ławce, na ławce Wizards, tak mi się wydaje.
no, Ramon Sessions będzie grał.
No, jest, no tak, no jest, ale wtedy tracimy zmiennika na Walla, więc też Wall będzie musiał grać więcej minut, a on już w tym spotkaniu wczoraj grał prawie czterdzieści, więc jeśli ta seria potrwa, potrwa siedem spotkań, to to może być, to może być ten, ten, ten ważny czynnik dla Wizards.
Może być ważny czynnik, a dla Hawks to po prostu <laughs> ławka rezerwowych trochę bardziej i po prostu lepsze rzuty. No, celność tych rzutów, oni muszą chyba na to liczyć, ale z drugiej strony to pokazuje jedną rzecz, że oni no, raczej nie mają szans na, na nie wiem, no, ja powiem na mistrzostwo, wyśmiejecie mnie, bo to oczywiste, że według dziewięćdziesiąt dziewięć procent społeczeństwa, że Hawks nie mają szans na mistrzostwo, jeżeli społeczeństwo interesuje się Hawks, ale bo do tego się sprowadza, tak? W sezonie regularnym jest inna obrona i oni łatwiej mogli dostawać się pod, <laughs> pod obręcz, a mieli to problem i z Brooklynem, i w tej pierwszej, pierwszym meczu z, z, z Washingtonem. To może być długa seria, ale ta, ale ta, ale ta druga seria
To może być długa seria, ale a zmienił ten pierwszy mecz, ten pierwszy mecz zmienił, zmienił twój typ? Sorry, że ci tak przerwę.
e, nie, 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 dalej typuję, że to będzie długa seria, siedem meczów.
Nie, dalej, dalej się myślę.
Wierzę w Hawks, ale absolutnie nie zdziwię się, jak będzie siedem meczów dla Wizards.
<laughs>
W ogóle jak się typuje siedem meczów, to tak jakby, jak jakby wyznajesz, że nie masz pojęcia, co się stanie.
Tak, no tak, no wiadomo.
<laughs> siedem meczów to jest takie, wiesz, no bo siedem meczów to jest takie, takie, takie dosyć, dosyć, wiesz, nie wiem, co się stanie, ktoś wygra. No. Natomiast w drugiej serii już jest inaczej chyba.
No niestety jest.
Eee,
Chciałbym się z tobą nie zgodzić, ale...
właśnie, Piotrek, yy, Piotrek, <laughs> tak już z przyzwyczajenia. Tobie bardziej tu oddam głos jako, jako speca od Memphis Grizzlies.
Tak.
Mm, czy, czy highlightem tego wczorajszego meczu było to, jak Tony Allen wszedł w grupę taneczną?
<laughs>
A, a w ogóle widzi, oglądałeś ten mecz na żywo? I, i widziałeś tą, to naprawdę świetny występ.
Tak, oglądałem ten mecz na żywo. Yy, tak, tak, tak.
Nie wiem, czy widziałeś ten fenomenalny występ.
Znaczy nie widziałem tego na League Passie, więc ja to oglądałem niestety na jakimś streamie z A B C, więc ja tego występu niestety nie widziałem.
No. Ja widziałem ten występ i był genialny. Naprawdę był świetny. I ja na żywo widziałem tak, tańczą, tańczą, tam taki murzynek był właśnie po środku, tam ja bym sobie pięćset razy kostki skręcił, jakbym próbował coś takiego robić.
Znaczy,
A tu nagle Tony Allen taki, myślę, że on to specjalnie zrobił, czy rzeczywiście był taki zamulony, taki zamulony wyglądał.
nie, nie, to jest nie, ale jego, jego głowa jest gdzie indziej, wiesz, jego głowa, jego głowa jest cały czas gdzie indziej, gdy, gdy, gdy nie gra w koszykówkę. To jest Tony Allen, on często robi takie głupie rzeczy, no.
No co zrobić? Przecież pamiętasz, jak on kiedyś chyba jeszcze w Bostonie kontuzjował swoje A C L przy próbie wsadu po gwizdku już.
Tak, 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 tak.
<laughs> No taki,
To, to, to był on, tak? No właśnie, to tak. No.
tak, to taki typowy Tony Allen, no za to go kochamy. Później, później cała hala go, go wygwizdywała, wybuczywała.
Chyba całą serię, tak, w Oakland przynajmniej, czyli te dwa mecze.
<laughs> Całą serię tak będzie. Ale to będzie, no to pewnie będzie najciekawsza rzecz w tej serii. No, <laughs> to niestety. Co tu dużo.
A, a nie, nie odnosiłeś wrażenia, że jeszcze mogli więcej grać pod kosz Memphis, trochę bardziej do Randolpha i Gasola?
Wiesz co, był taki fajny, taki, był taki fajny fragment pod koniec drugiej kwarty chyba, gdzie ta piłka rzeczywiście szła do Zacha Randolpha strasznie często i, i on wykorzystał swoją, bo on ma w tej serii przewagę nad Draymondem Greenem, co by tu nie mówić, okej, Draymond Green w ataku ma przewagę nad Zachem Randolphem, że może sobie wychodzić za trzy i, i Zach Randolph nad nim nie nadąży, ale, ale to samo będzie oddawał w obronie, bo, bo, bo Draymond Green nie jest obrońcą na Zacha Randolpha, jest, jest za mały, jest za lekki i Zach Randolph przepchnie go z palcem, nie będę mówił gdzie. I tak się działo pod koniec drugiej kwarty, gdzie ta piłka rzeczywiście wędrowała do Z-Bo. On najpierw nabierał Draymonda, najpierw później nabierał Harrisona Barnesa, no ale, no ale co z tego, bo nagle wszedł Stephen Curry, trafił dwie trójki sprzed nosa i
Tak, tak, tak. W drugiej, w drugiej kwarcie, kiedy, kiedy Memphis zmniejszyło to chyba do sześciu punktów, to były dwie trójki i run na początku trzeciej kwarty, który w sumie doprowadził do prowadzenia chyba osiemdziesiąt do sześćdziesięciu i to właściwie skończyło, skończyło całą zabawę.
tak, dokładnie.
Gasol i Randolph byli dosyć, na to jak grali tak dosyć skutecznie, Randolph szczególnie, jak mówiłeś, miał ogromną przewagę i tutaj bez względu kto go krył, bo tak, na Bogucie grał sześć minut, miał, był trzy na cztery, na Ezilim był dwa na cztery i na Greenie trzy na pięć.
Mhm.
W sumie miał dziesięć post-upów i miał jeden przecinek trzydzieści punkta na posiadanie, czyli bardzo dobrze. E, więc, więc oni korzystają, jak, jak dostaje na łokciu piłkę Randolph, czy, czy jak dostaje w post-upie, Gasol podobnie, e, ale tak poza tym, no stara historia, tak? Cały czas brakuje spacingu, trzy na dwanaście za trzy. E, jeżeli nie rozciągniesz e, tej defensywy Golden State, to będziesz miał problem, tak? Bo oni też nie są takimi pachołkami do przepychania, tak? Tam jest nawet Draymond, który jest mniejszy, ale nie da się przepchnąć jak szmata.
Tak. No to tak.
Bogut też nie da się przepchnąć, tak? I Marreese Speights nawet lubi się masować troszeczkę, no i też...
Marreese Speights ma też taką pewnie, wydaje mi się, osobistą serię.
Tak.
Był zawodnikiem Memphis, tam pewnie Z-Bo go często na treningach niszczył. No i mam, widać, że chce mu się grać w tej serii. No, widać to było wczoraj, że, że trafiał, trafiał swoje rzuty, grał no, aktywnie w defensywie, mimo że Marreese Speights nigdy nie był dobrym graczem w defensywie, to wczoraj, wczoraj coś tam próbował zrobić, złapał nawet cztery faule, no to już nawet po tym można powiedzieć, że, że chciało mu się grać, tak, że, że coś tam robił.
E, był aktywny, był agresywny. No a jeśli chodzi o Memphis, no to no nie, <laughs> nie odkryjemy Ameryki, tak? No brakuje, brakuje w tej serii Mike'a Conleya i Mike Conley podobno też nie zagra. Jest bardzo mało prawdopodobne, żeby zagrał w meczu numer dwa. No a Nick Calathes i Nick Calathes i Beno Udrih, no sorry, no.
No, tak. No, no Calathes tylko w defensywie się stara, bo Calathes jest dobrym obrońcą generalnie.
On dobrze grał na Stefanie Currym w tej pierwszej połowie, naprawdę.
On... Tak.
Fajnie odcinał go od rzutów, no ale on, to, co on robi w defensywie, to szybko oddaje w ataku.
A Beno Udrih gra na jednej nodze też i, i to jest ten...
<laughs> A, dokładnie.
Druga rzecz, która, która też jest, tak jak w Dallas była historia Rajona Rondo, który też się, Jeff Green też się nie za bardzo wpasował.
No, niestety.
Jeff Green jest zawodem i to jest ten Jeff Green, ten z-, słaby Jeff Green, bo Jeff Green ma przebłyski, ale Jeff Green na czwórce się nie sprawdza, nie, nie trafia trójek, e, nie rozciąga obrony, czyli nie robi tego właściwie, czego się od niego oczekiwało. I na pewno, e, chciałem powiedzieć Lionel Hollins, Dave Joerger by zrobił bardzo wiele, żeby cofnąć o kilka lat czas i tak przenieść Jeffa Greena do Atlanta, a DeMarego Carrolla dać, dać do Memphis.
No to na pewno. To na,
Oczywiście to by raczej im nie wygrało serię, aby to by zrobiło tą drużynę bardziej competitive z ławki, bo albo Tony Allen mógłby wchodzić wtedy z ławki.
to na pewno.
Miałby większe pole do rotacji, miałby lepszego strzelca za trzy.
Ale nie wiem, czy, nie wiem, czy ty to widzisz, ale jak, jak się patrzy na Jeffa Greena, to, to nie widać w ogóle, żeby on był gotowy na grę w koszykówkę na wysokim poziomie.
Nie. On jest...
On, on nie ma psychiki do, do N B A, tak mi się wydaje. On ma, on ma świetny, świetny atletyzm, tak? Gdy patrzy się na, na niego z zewnątrz, no to wygląda naprawdę na gościa, który powinien w N B A mieć, mie-, mie-, mieć coś, mieć, e, grać na jakimś poziomie, ale naprawdę, gdy, gdy patrzy się na niego, na jego twarz, na jego głowę, no to widać, widać to zagubienie.
To jest, to jest gracz, który idealnie moim zdaniem by się nadawał do Brooklyn Nets, bo tam są sami tacy gracze, tacy nijacy, nie wiadomo, niby z wielkim talentem, ale że im się nie za bardzo chce.
Tak. Tak.
Jeff Green to jest kolejny taki zawodnik, który ile razy on smaku nam narobił, grając w Bostonie, że miał mecz po trzydzieści punktów, wyglądał jak, wyglądał jak gwiazda.
Tak.
No i kwestia, on to, on to gdzieś ma, ale ile rzeczy się rozgrywa w głowie, tego nawet nie jesteśmy w stanie stwierdzić, ale bardzo, bardzo dużo.
Tak.
I, ale uważa, że są w stanie chyba ukraść Memphis ten jeden mecz u siebie, czy nie? No Memphis, myślisz, że dałoby się
Nie, na pewno. Są, są. U siebie sądzę, że na pewno będą w stanie. Szczególnie, że Mike Conley wróci na tą serię. Jestem tego akurat w stu procentach pewny, że może jeśli nie w meczu dwa, to w meczu numer trzy. I, i wydaje mi się, że ten mecz numer trzy będzie takim emocjonalnym powrotem Memphis, że tam Mike Conley, e, jest na parkiecie. Nawet nie chodzi o to, że, że on będzie grał wspaniale, ale to natchnie innych, e, Marka Gasola do, do bycia bardziej aktywniejszym, bo Marc Gasol musi być bardziej aktywniejszy w tej serii. On, on lubi sobie tak maszerować obok spotkań czasami, że, że tak, tak miał to chociażby w serii z Portland Trail Blazers, że on tam miał w niektórych meczach fajne, naprawdę wysokie cyferki, ale, ale to nie był, to wciąż nie jest ten agresywny Marc Gasol, który grał w, przez pierwszy miesiąc sezonu na poziomie M V P.
M V P właściwie, tak. I
To nie jest tak, to nie jest ten Marc Gasol, on, ale to, to nie jest ten Marc Gasol, który, który był kilka miesięcy temu, ale to jest, to jest ten Marc Gasol, który jest zawsze.
To jest ten, to jest ten Marc Gasol, który jest bardzo takim leniwym zawodnikiem na boisku koszykówki. Jest fantastycznym zawodnikiem, jest, jest bardzo inteligentnym zawodnikiem, ale, ale wydaje mi się, że ma tylko tak, osobowość ma bardzo leniwą i
Ale brakuje. On by mógł być graczem na dwadzieścia jeden osiem na przykład, tak?
tak.
Bo on nigdy nie jest jakimś genialnym zbierającym, tak? Jeżeli chodzi o cyferkową ilość zbiórek, bo on dobrze w miarę zestawia, ale nie zbiera tyle. Ale dwadzieścia jeden osiem mógłby, ale on woli porozgrywać sobie, gdzieś tam oddać to.
Tak, tak.
No gdyby miał jeszcze takich trzech Courtneyów Lee chociaż, jeżeli chodzi o zdolność rzucania, bo wszyscy kochamy Vince'a Cartera, ale Vince Carter za trzy jakoś nie trafia ostatnimi czasy zbyt dobrze.
<laughs> No niestety. Vince Carter umarł.
<laughs> No niestety.
<laughs> Vince Carter niestety.
Tak, czyli, czyli Jeff Green, Vince Carter. W ogóle tak sobie patrzę teraz na, na statystyki Jeffa Greena i tak jak kiedyś patrzyłem na statystyki Roya Hibberta per trzydzieści sześć, bo per trzydzieści sześć Roy Hibbert miał najlepsze w pierwszym sezonie i Jeff Green tutaj co prawda nie miał najlepszych, ale każde jego per trzydzieści sześć zamyka się między trzynaście i cztery punkta, a piętnaście, a siedemnaście i siedem, tak w pełnym sezonie, tak? Bo, bo w tym roku w Bostonie miał dziewiętnaście i jeden punkta per trzydzieści sześć, ale to jest bardzo mała rozpiętość i to jest cały czas to samo dostajemy od Jeffa Greena, nic, nic ponadto i nie wydaje się, ja się nie zdziwię, jak go zobaczymy za dwa lata w Chinach na przykład. Bo to jest tego typu zawodnik.
Możliwe, no na, na pewno na pewno Memphis nie przedłużył z nim umowy. Jemu kontrakt się kończy w końcu.
A on jest teraz wolnym agentem?
Tak, tak, chyba jest teraz wolnym agentem. Tak mi się wydaje, że Mm, tak, no, no nie ma, nie ma playoffów, które, które by mu zagwarantowały wysoki kontrakt.
No to, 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 to nie, nie polecam. Nie.
No, na pewno ktoś w niego uwierzy, tak? No, to nie jest jeszcze stary zawodnik. Aż sprawdzę, jak jest z tym kontraktem, bo wydaje mi się, że, że Jeff Green po tym sezonie spada i wtedy Memphis będą, będą mieli jakieś pieniądze, żeby przyciągnąć wolnych agentów. Może e, tak, to, a nie, przepraszam, ma opcję gracza, czyli pewnie z niej skorzysta.
No bo teraz poprzed następny rok jest, jest podwyższenie, podwyższenie salary cap kosmiczne, więc no Memphis ma troszeczkę, ma, no ma, będzie miało sporo pieniążków, tylko, znaczy nie będzie miało sporo pieniążków, bo Zacha Randolpha i Marca Gasola trzeba zatrzymać i kwestia, Zach Randolph chyba raczej będzie chciał zostać.
dwa tysiące piętnasty rok, tak. Tak, tak, tak. Tak. Ale Zach Randolph podpisał przecież sezon temu przedłużenie, nie?
A nie, ja nie wiem, ja tutaj nie mam, więc tak, no to może on ma.
Chyba tak, tak, on podpisał na, no tak, on już, on już został, on tam zarabia chyba dziesięć milionów dolarów teraz.
A no, ma szesnaście i pół w tym roku.
Tak, ale to jest ta jeszcze stara umowa.
Tak.
On już podpisał w zeszłym sezonie przedłużenie kontraktu za, za dziesięć chyba.
To mi, to mi, to minus dla Hoops Hype. No, minus dla Hoops Hype, że nie zupdate'owali.
<laughs> Niestety. No niestety. Tak.
E, no ale Memphis będzie okazja za te cztery mecze <laughs> porozmawiać pewnie o ich wakacjach i, i, i e, jakie będą ich dalsze.
Tak, tak, no pewnie tak. Może DeMarre Carroll będzie do wzięcia. Może jakoś tam się uda go przekonać.
No tak, on, on jest niezastrze- on jest niezastrzeżony, więc myślę, że, że na, po Demariego ustawi się bardzo, bardzo długa kolejka.
Tak, tak, tak. To to na...
Bo on tutaj, oj, gra na swój kontrakt, gra na swój kontrakt, bez względu jak te playoffy się dla, dla Atlanty dalej potoczą. To co, to tyle chyba. E, tak.
Tak, no chyba tyle. Zapowiadamy jakoś dzisiejszy, nie wiem, wieczór.
E, dzisiejszy wieczór czy zapowiadamy prędzej chyba nasze typy, bo tak, zaczynamy, zaczynamy w Cleveland.
No,
W Cleveland bez miłości, bez, bez J R-a, e, ale myślę, że Cleveland sobie poradzi.
tak.
LeBron nie da w meczu numer jeden z Chicago wejść i wygrać. Nie.
LeBron to jest LeBron, no co tu dużo mówić. Na takim wschodzie LeBron James w pojedynkę jest w stanie wprowadzić swoją drużynę do, do finału N B A.
Ale to, to nie zmienia...
Ma jeszcze Kyriego Irvinga, więc...
Tak, tak, to nie zmienia faktu, to co powiedziałem w poprzednim podcaście, albo może poza anteną nawet, że na wschodzie toczy się walka o to, kto przegra z Golden State Warriors w finale.
Tak, tak, tak. To...
No ewentualnie, nie no, Clippers, gdyby, jeżeli będą mieli zdrowego Chrisa Paula, no to tak, ale, ale Chris Paul dzisiaj chyba nie zagra, tak, tak przynajmniej się mówiło, e, więc dzisiaj Houston może wygrać, bo bez Chrisa Paula Clippersi nie są drużyną może nawet na playoff. No nie, no może dobra, są, ale, ale yy,
Na zachod-, na, na wschodzie.
nawet na zachodzie może, chociaż mi się po prostu wydaje, że, że jak Blake Griffin będzie musiał ciężar na swoich barkach, to widzieliśmy, jak on potrafi wyglądać w czwartych kwartach, jak jest zmęczony.
Mhm.
I to może być historia przez pierwsze e, dwa mecze, więc e, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, więc dzisiaj naprawdę ciekawa noc. Zresztą jak każda następna, w czwartek będziemy mieli wolne chyba. W czwartek, w czwartek, w czwartek, więc Mike Conley, Mike Conley będzie miał trzy dni więcej na, na tak, żeby, żeby, żeby jego twarz troszeczkę się, ta opuchlizna zeszła, żeby mógł łask, łaskę, maskę przywdzieć.
Tak, tak, czwartek jest, czwartek jest. W sobotę jest mecz. No wygląda, wygląda strasznie na razie.
<laughs> No, w horrorach mógłby grać, chociaż wygląda lepiej, tak?
Wygląda na razie.
Niż, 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 niż poprzednio.
No już na pewno lepiej niż, niż kilka dni temu.
No. Dobra, dzisiaj bez pytań z nienacka. E, tak, byli z wami
No, niestety. Krzysiek Uzdowski.
Karol Milcarz i Piotrek Zarychta, był z wami duchem na pewno. Do usłyszenia.
Na razie.